Tajne posiedzenie Sejmu w sprawie cyberataków. Wyłączone Wi-Fi i kontrole posłów. Andrzej Grzegrzółka o niejawnym posiedzeniu Sejmu. Obrady w szczególnym rygorze dla posłów i dla dziennikarzy. Obrady podczas tajnego posiedzenia Sejmu są prowadzone w szczególnym rygorze i zgodnie z procedurami dla posłów, a także dla dziennikarzy, którzy nie będą mogli być obecni na galerii i sali posiedzeń, przekazał P A P we wtorek dyrektor Centrum Informacyjnego Sejmu Andrzej Grzegrzółka. W środę na wniosek premiera Mateusza Morawieckiego odbędzie się posiedzenie niejawne Sejmu, na którym przedstawiona ma być informacja w sprawie cyberataków, które dotknęły Polskę. Jego rozpoczęcie planowane jest na godzina dziewięć. Posłowie będą w nim uczestniczyli wyłącznie na sali plenarnej. Tajne posiedzenie Sejmu to bezsprzecznie nadzwyczajne wydarzenie dla parlamentu. Obrady są prowadzone w szczególnym rygorze i zgodnie z precyzyjnymi procedurami. Przygotowania organizacyjne do środowych obrad rozpoczną się bezpośrednio po zakończeniu wtorkowych. W nadzwyczajnych okolicznościach będą pracowali także sejmowi korespondenci, przekazał P A P Grzegrzółka. Jak poinformował, dziennikarze nie będą mogli być obecni na galerii i sali posiedzeń, ale do ich dyspozycji pozostaną, i jak dotychczas, okolice tak zwane stolika dziennikarskiego na i piętrze oraz sala kolumnowa. Dodatkowo po zakończeniu wtorkowych obrad, redakcje będą zobligowane do usunięcia sprzętu elektronicznego z galerii, a także innych pomieszczeń przylegających do sali posiedzeń. Ten sprzęt, który zostanie, ma być odłączony od zasilania, zaznaczył. Z kolei posłowie wchodzący we środę do sali posiedzeń, poinformował, będą sprawdzani przy pomocy urządzeń detekcyjnych. Zgodnie z przepisami, parlamentarzyści nie będą mogli wnieść do sali posiedzeń żadnych urządzeń umożliwiających rejestrację lub transmisję obrazu albo dźwięku, czy też nawiązywanie łączności oraz innych urządzeń umożliwiających ujawnienie informacji z sali. Nie jest możliwe również wnoszenie teczek, torebek, czy innego rodzaju bagażu podręcznego. Odmowa poddania się kontroli oznacza brak możliwości udziału w tajnych obradach, wyliczał Grzegrzółka. Poinformował, że w sali posiedzeń kamery zostaną wyłączone i ustawione tak, aby nie była możliwa rejestracja obrad. Wyłączona zostanie też sieć Wi-Fi oraz odłączone zostaną aparaty telefoniczne w sali posiedzeń i pomieszczeniach przyległych. Wyłączone zostanie studio telewizyjne. Dodał, że za realizację działań ochronnych jest odpowiedzialna Straż Marszałkowska.
Tydzień temu szef K P R M Michał Dworczyk poinformował o hakerskim ataku na skrzynkę mailową i media społecznościowe jego i jego żony. W oświadczeniu podkreślił, że w skrzynce mailowej będącej przedmiotem ataku hakerskiego nie znajdowały się żadne informacje, które miały charakter niejawny, zastrzeżony, tajny lub ściśle tajny. Dworczyk ocenił, że z całą pewnością można stwierdzić, iż celem tego typu cyberataków jest dezinformacja i w związku z tym właściwe służby specjalne R P prowadzą wszelkie niezbędne działania wyjaśniające. Rzecznik rządu, pytany, czy ktoś inny z rządu oprócz szefa K P R M padł ofiarą ataków cybernetycznych, odparł, że na ten moment może powiedzieć tylko, że jeżeli chodzi o ataki cybernetyczne, to ich skala jest szeroka i nie dotyczy tylko ministra Dworczyka, nie dotyczy tylko członków rządu, nie dotyczy tylko partii PiS, dotyczy szerokiej grupy osób.